Lwówek Śląski w grupie mistrzowskiej.
Kochani, mecz bardzo ważny dla układu całego turnieju.
Drużyna z Lubania ma szansę jeszcze nawet, kto wie, czy nie na, na tutaj y, naprawdę bardzo wysokie miejsce w tabeli, bo ma siedem punktów, jak zdobędzie zwycięstwo, ma punktów dziesięć, czyli tyle samo co Parasol. I przegoni Olimpik, który ma dziewięć. I przegoni Zagłębie, które ma osiem.
Kochani, powiem wam szczerze, że się strasznie namieszało. Strasznie się namieszało w grupie. Ta jedna bramka, która tu wpadła jako taś-taś z parasolem na trzy dwa, no zrobiła takie małe ciśnionko u chłopaków, dlatego ja w tej chwili się nie odzywam. Witam was serdecznie, Olimpijski F C Wrocław, kochani, pola marsowe koło Akademii Wychowania Fizycznego. Jesteśmy na ulicy Paderewskiego, to tutaj mieści się tak wspaniały obiekt, to tutaj szkółka Olimpik Wrocław organizuje po raz kolejny, kochani, po raz kolejny organizuje,
Zbliżamy się do końca naszego turnieju. Przedostatni mecz. Brawo Czerwoni, brawo Łużyce Lubań, brawo Lwówek Śląski. Dzisiaj na niebiesko.
uwaga,
Końcówka naszego turnieju. Piłkarskie emocje sięgają zenitu.
umówmy się, kochani, że w tym meczu komentarza za wiele nie będzie, może potem troszeczkę porozmawiamy.
Drużyna z Lubania, jeśli wygra to spotkanie, to na pewno będzie miało e, już miejsce na pudle, czyli jedno z pierwszych trzech. Zagłębie Lubin. osiem punktów w tym momencie jest na trzecim miejscu w tabeli. Lubań jest czwarty. Piłkarskie emocje. Końcowe odliczanie, moi drodzy Państwo. Za chwilę Parasol Wrocław zagra z Olimpik Wrocław.
Próba strzału Kazia.
Decydujący mecz o mistrzostwie w naszym turnieju. I wyniki spotkań poprzednich, czyli trzy dwa Zagłębie Lubin wygrało z Oleśnicą.
Ale poszło! Szkoda, że bez strzału.
Gratulacje dla drużyny z Lubina. Minimum czwarte miejsce w naszym turnieju.
Aż się Gutek uwolnił.
Teraz lecimy dalej. dwa do dwóch Olimpik trzy Wrocław zremisował z Oławą.
Ale fajna próba była. Słuchaj, słuchajcie, super, naprawdę
pięć do czterech Polonia Środa Śląska wygrała z drużyną Tymskiej.
fajnie to wygląda, natomiast czekamy na bramkę. Końcowe odliczanie, Final Countdown nam tutaj podgrywa, kochani, natomiast przypominam, że dzisiaj szabełki małe walczyły w Osieczni, w, o, przepraszam, w Świdnicy.
Jaki wynik? zero zero. Końcowe odliczanie. Drużyna z Lubania ma szansę naprawdę na jedno z pierwszych trzech miejsc.
W Świdnicy, kochani, szabełki w roczniku dwa dziewięć zrobiły naprawdę fajną robotę, niedługo się o tym przekonacie.
Tylko trzeba ten mecz wygrać.
Mamy materiał wideo, kochani, z drugiej kamery był zapis, natomiast my walczymy tutaj cały czas, kochani, no bardzo fajne cele, jak się okazało, kochani.
Dziękujemy pięknie firmie Pico Sport R A oraz Akademii Total Goalkeeping za wszystkie sympatyczne nagrody dla piłkarzy.
Awansowaliśmy do pierwszej szóstki wśród dwudziestu czterech najlepszych drużyn w Dolnym Śląsku. Ale, kochani, znowu taki cwany strzał, dośrodkowanie.
Gorące podziękowania dla rodziców opiekunów drużyn rocznika dwa tysiące sześć z Olimpik Wrocław.
Niedaleko słupka to przeleciało.
Pyszne ciasto od rodziców, naprawdę dziękujemy.
No taki, kochani, ostatni nasz dzisiejszy, ostatni nasz meczyk i Gutek, ale przenosi, ale przenosi.
Finałowe odliczanie, za momencik ostatni mecze.
Troszkę za dużo siły w tym strzale, kochani, ale...
Za momencik Parasol Wrocław kontra Olimpik Wrocław, praktycznie mecz finałowy w turnieju o mistrzostwo.
Ach. Proszę bardzo.
Słuchajcie, na razie Futbol Akademii Lubań, Lwówek, przepraszam, zamknięte dosyć mocno na swojej poziom, połowie.
Serdeczne podziękowania dla naszych sponsorów firmie Żywiec, Cortex, Setka.
Natomiast kochani, e, uwaga.
Piękne podziękowania dla ludziom i osobom, dla ludzi i osób, które pomagają kampanii piwowarskiej, dla opieki medycznej pana Pawła Szymańskiego. Piękne podziękowania dla Karoliny Wołczek i Ewy Lamberskiej, które wspierają nas cały czas i handlują tą pyszną herbatą, ciastkami. Dzięki, dzięki dziewczyny. Dziękuję za herbatkę. Mój głos dzięki wam wytrwał. Już za momencik główni koordynatorzy imprezy Olimpik Wrocław, Krzysztof Wołczek i Krystian Lamberski już wypisują niektóre dyplomy.
Ale kochani, kąśliwy strzał, nie widzieliśmy stąd, jak to się blisko e, potoczyło.
Finałowe odliczanie.
Ja może przejdę tu, żebyśmy troszkę widzieli.
Na razie jest remis w meczu Lwówek kontra Lubań zero zero.
Gutek. Z próbą.
Drużyna z Lwówka ma na razie trzy punkty w tabeli.
Mamy rzut rożny.
Drużyna z Lubania ma siedem punktów w tabeli i jest na razie na czwartym miejscu. Jak wygra, jak zremisuje, no to pewnie będzie wyżej.
Aj, nie zamknął Gutek, ale bliziutko miał. Milczę, kochani, dlatego że to naprawdę ważny meczyk. Oglądam go razem z wami. Trzymajcie kciuki. Ja to widzę, jak trzymacie. I odpal. Jeszcze raz, Kaziu. Fajna klepa, ładnie, próba wciągnięcia. Dobra piła bita, fajne.
Finałowe odliczanie, ostatnie spotkanie, przedostatnia kolejka, przedostatnie mecze, ostatniej kolejki spotkań.
Proszę.
Za momencik naprawdę piękny finał dwóch drużyn wrocławskich, Parasol kontra Olimpik na boisku pierwszym. To będzie najważniejszy mecz turnieju.
Aj, jak to odskoczyło Gutkowi. Brawo, bramkarz. Dobrze, że nie była mało łapek. Brawo. Druga. Druga, Kaziu, druga. Druga.
Jak na razie tabela grupy mistrzowskiej na pierwszym miejscu Parasol Wrocław dziesięć punktów, dziewięć punktów Olimpik Wrocław.
Ale przeprowadził, ale przeprowadził.
Za chwilę grają mecz. osiem punktów Zagłębie Lubin, Łużyce Lubań siedem punktów, trzy punkty Lwówek i zero punktów Oleśnica.
Nie. Aż się zderzyli. Przepraszam. Czekajcie, może troszeczkę do tyłu chodźcie, bo nawet będzie problem róg wybić, wiesz?
Ależ emocje na koniec, jakaś kontuzja niestety.
Ktoś się rozpędzony wpadnie.
Kochani, chyba łokieć tam był gdzieś przy próbie, e, tak wygląda, jakby łokieć wpadł na brzuszek. No, taka trudna sytuacja, kochani, dlatego że jak dziecko cierpi, to absolutnie nie ma nic ważniejszego, kochani, wyniki wynikami, zabawa zabawami.
Szanowni Państwo, już za momencik ostatni mecz. Wręczenie nagród. Mamy jakąś kontuzję, Panie Pawle. Prosimy o pilną interwencję.
Natomiast no, był, był tutaj równoczesny wyskok do piłki i gdzieś tam e, łokieć chyba w okolice klatki piersiowej, kochani, był. Także um, no, kochani, przeniosę się kawałeczek w tą stronę.
Akademia Piłkarska Olimpik Wrocław, Akademia.
Moment dla nas, mówię, trudny, dlatego że prowadzimy grę, jesteśmy cały czas pod grą, cały czas, kochani, ee, bliżej strzelonej bramki jesteśmy my, natomiast no w tej chwili,
Pensjonatowi, pensjonatowi Teatra z Polanicy Zdrój. Dziękuję firmie Orlik, Sky Finance, firmie Silesian, Drukarni Panda.
oj, kochani, ee, strzał, strzał ee, w światło bramki, mamy jeden zero.
Ależ bramka, niesamowite rozstrzygnięcie. Lwówek z Lubiartem jeden zero z drużyną, która ma siedem punktów w tabeli, czyli Łużyce Lubań.
No szkoda, zaczynamy po raz kolejny od zero jeden.
Ależ niesamowita y, emocje. Niesamowite emocje, niesamowity pojedynek, fantastyczny mecz.
Aj, można to było próbować chyba kończyć.
Przedostatni mecz w grupie mistrzowskiej. Piękne podziękowania dla firmy Patek, Wit i Nadpoki kropka p l.
A czemu tak, panie sędzio? Muszę powiedzieć, kochani, że strasznie e, ciężko mi się ogląda mecze e, w wydaniu sędziowskim, no, tego pana arbitra, kochani. Ale za lekka to piła była. Gutek już widzę ciąga nogę, kochani. Tylko jeszcze chwilkę, jeszcze jak się uda, jeszcze parę minut wykrzesać.
Wielkie brawa dla drużyny z, tutaj z Lwówka Śląskiego, która fantastycznie, dzielnie walczy tutaj z drużyną.
Spróbuj. No, kochani, e, przykry to mecz jest, dlatego że my go prowadzimy, my jesteśmy pod grą, my jesteśmy, kochani, zdecydowanie lepszą drużyną, ale nie umiemy tego udokumentować jak na razie strzeloną bramką.
Wspaniałe piłkarskie emocje, remis naszej
Patrzcie, Gutek e, po, po raz kolejny próbował ładnie technicznie przerzucić sobie nad zawodnikiem, natomiast to nic nie chce dzisiaj, e, nic nie chce dzisiaj, kochani, się udać.
Łużyce Lubań, Lwówek Śląski.
Uwaga, gramy. Plecy!
To jest przedostatnia seria meczu.
No pięknie chłopcy grają, naprawdę gramy cudowną piłkę, kochani. E, szkoda, że chyba gdzieś tam chłopaków już albo totalnie prąd się skończył, albo, kochani, trema zjadła, bo wiedzieli, że mają wszystko w swoich nogach i żeby teraz tak się stało. Uwaga, jest Gutek, przechwytuje to, świetnie, mamy out
Ależ niesamowicie przebiegła ta Za momencik pojedynek drużyn, które są liderami naszej tabeli i wicelider.
po rękach, ale bramkarz sobie radzi z tym strzałem.
Lider i wicelider zagrają w ostatnim meczu.
Oj, szkoda chyba, szkoda takiej piłeczki na ferę. Chociaż patrzcie, ona wraca do gry.
Drużynie Parasola Wrocław wystarczy remis do mistrzostwa.
Dawaj szybciutko, szybciutko, jeszcze walczymy, jeszcze walczymy, dawaj.
Olimpik Wrocław pierwszy musi wygrać mecz z Parasolem, aby zdobyć tytuł mistrzowski.
Szybciutko, kochani.
Brawo, Szymuś, zrób to. Brawo, aleś to zrobił, ale to zrobił, jest! Świetnie, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, słuchajcie.
Tutaj osiem punktów, tyle samo co Zagłębie Lubin ma drużyna z Lubania.
Jeszcze działamy, jeszcze działamy.
Mamy remis.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, słuchajcie. Jeszcze wszystko w naszych nóżkach.
Bramki będą decydować. Różnica bramek o trzecim miejscu w tym momencie decyduje.
Mamy piłę, kochani, jeszcze jesteśmy w grze.
Lubań i Lubin.
Faul na bramkarzu.
Drużyna z Lubania jakby wygrała, to nawet miałaby szansę na mistrzostwo. Takim, nie, chyba. Nie. Bo dziesięć punktów to będzie ciężko. Chociaż no mogą być, no tak, nie ma szans na mistrzostwo, ale wicemistrzostwo. Szanowni rodzice, proszę o gromkie brawa dla wszystkich, którzy do rytmu utworu Life is Life.
Próbujcie.
Pięknie pójdzie.
Szymuś. Brawo.
No dawać, dawać.
Mamy rzut rożny.
Raz, dwa, wszyscy razem.
Jeszcze piątka, kochani, jeszcze piątka.
Powoli dziękujemy wszystkim piłkarzom.
Chcielibyśmy, kochani, wygrać. To by było naprawdę wielka sprawa.
Nagród i ostatnie mecze.
Remis też jest wspaniały. Tak jak mówiłem, wejście do szóstki to było, kochani, coś wielkiego. Natomiast uwaga.
Mistrzostwo, ale w tym momencie tylko brązowy medal. I to jeszcze nie wiadomo, bo Lubin ma tyle samo punktów.
Aj, mocna ta piła była. Jeszcze Gutek wraca na boisko. Może, kochani, jeszcze Gutek coś tutaj wniesie. Złapał oddech, może na kluczową akcję jeszcze, uwaga.
Ratuj mnie, szybko to licz.
Brawo, mamy jeszcze rzut rożny. Mamy jeszcze rzut rożny. Guciu, zrób to. Ale wyjął bramkarz, już myślałem, że sobie wkłada do bramki.
Drużyny z Lwówka Śląskiego.
Pięknie obronił, uratował nożycami. Jak to nie weszło! Ale dramatyczna końcówka, kochani, koniec. Ale dramatyczny mecz, no żal wielki, kochani, ale piękno Jurok Sportu. Mamy, kochani, e, remis. Czy ten remis nam coś da? Nie mam pojęcia, kochani. Mamy chyba tyle samo punktów, co Zagłębie Lubin. Natomiast nie wiem, czy czasami e, między sobą zajęliśmy, pamiętacie, zagraliśmy mecze jeden jeden. Także słuchajcie, o miejscu chyba na podium zdecydują bramki, ale tego dowiecie się przy dekoracji, kochani. Mieliśmy wszystko w swoich butach. E, była wielka szansa, żeby tutaj, kochani, nawet powalczyć o jeszcze jedną lokatę wyżej. Natomiast brawo dla chłopców, brawo dla nich. Mimo wszystko zrobili naprawdę wspaniałą. Brązowy medal mamy. Brawo, chłopcy! Jest szczęście, brawo! A się cieszą. Wyliczyli. Brawo, gratulacje! Super na pudle!
Brawo, brawo chłopaki, świetny mecz, fajnie się oglądało, super.
Chwilę mecz o mistrzostwo. Pojedynek dwóch gigantów. Parasol Wrocław, Olimpik Wrocław.
Gratulacje, brawo, brawo. Grzesiu, gratulacje, wyliczyli, że dzieje się. Dawać piątkę. Gratulacje, super, dawać pięć. Ale powalczyliście.
Panie sędzio, ale czeka nas mecz.
Przyjemnie się to oglądało, naprawdę. Jeszcze mnie się ręce trzęsą.
Proszę tylko pilnować tych naszych guzików.
Brawo, chodźcie szybciutko.
Szanowni Państwo, proszę o gromkie brawa.
No, kochani, o pierwsze, drugie miejsce dzisiejszego turnieju Olimpik Wrocław, Parasol Wrocław.
Parasol Wrocław, Olimpik Wrocław. Grają dwie najlepsze drużyny na koniec.
Zobaczycie, kochani, zobaczycie w dekoracji, jak to się zakończyło. Bateria nie pozwoli nam zarejestrować tego meczu. Natomiast, kochani, zobaczycie na koniec z dekoracji, kto będzie pierwszy, kto będzie drugi.
A może nam się uda? Witamy bardzo serdecznie drużynę czerwono-czarnych Parasol Wrocław.
Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko.
Brawo!